Ciao, buongiorno. Zauważyłem delikatne spadki, więc sobie chwilę porozmawiamy o tym, co widać, tak żebyście mieli aktualizację. To, co widzimy, to to, o czym pisałem w poście na Telegramie, czyli był tutaj ważny moment w tej okolicy dziewięćdziesiąt pięć czterysta, czy wrócimy do tego range'a, czy nie. No i zobaczcie, czy na ten moment dzieje się dużo? No nie za wiele. Wróciliśmy do range'a, którego my mieliśmy wyrysowanego już bardzo dawno. zero pięć zaliczona, co oznacza, że wcześniej, e, ten poziom był oczywiście ważnym wsparciem i ten poziom jest dobrze wyznaczony. No i teraz zobaczymy, co się będzie działo na przestrzeni kolejnych H cztery. Czy rzeczywiście zamkniemy tutaj świecę poniżej? Wtedy będziemy mogli szukać zejścia do okolic dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, czy może rzeczywiście tutaj jest tylko jakaś manipulacja, ponowne zebranie płynności i stąd zaczniemy wzrastać. To, na co należy zwrócić uwagę, no to ta linia trendu. Zobaczcie, no formowaliśmy tą linię trendu, mm, bardzo długo, od tych, e, dołków z ósmego kwietnia. No i zobaczcie, że jest niebezpieczeństwo, że jeśli przebijamy linię trendu w tym miejscu, no i potem testujemy ją od dołu, to oznacza prawdopodobieństwo kolejnych spadków. Więc na ten moment utrzymujemy teraz tą analizę pod kątem ewentualnych spadków. Przechodząc sobie na rynki tradycyjne, no to zobaczcie na S P X-a, gdzie mówiliśmy tutaj właśnie o tej strefie Golden Pocket na pięć siedemset, że może być nasza strefa podażowa. Zresztą mój wskaźnik też pokazuje, że mamy tendencję spadkową. I co nam to mówi? Mówi nam to o jednej rzeczy, że powinniśmy szczególnie w dobie aktualnych wydarzeń, które mają się dziać, mianowicie w środę mamy Federal Funds Rate, czyli będziemy mieli stopy procentowe, które tam w ponad dziewięćdziesięciu procentach, jak dobrze pamiętam, na FedWatchu, e, mówią o tym, że no nie będzie tych obniżek jeszcze na ten moment, więc to, co będzie mówione na konferencji prasowej, jak zwykle to, co powie Powell, będzie bardzo ważne. Dodatkowo w czwartek będziemy mieli, mm, bezrobocie, które też jest oczekiwane jako mniejsze niż poprzednio. Co za tym idzie, na ten moment, e, nie ma powodów zbyt wielu do tego, żeby F O M C miało ogłosić spadek stóp procentowych, więc prawdopodobnie będziemy czekali na kolejne ogłoszenia. Pod to teraz rynek jest rozgrywany i na to musimy zwrócić uwagę, dlatego na S P X-ie jest prawdopodobieństwo, że właśnie okolica tej strefy będzie strefą podażową, z której to właśnie być może zejdziemy sobie, e, w dół i dopiero później znowu będziemy starali się szukać wyższego dołka. W ogóle narracja wyższych dołków na Bitcoinie bardzo mocno teraz jest grzana, e, co oznacza, że ludzie no, nie wierzą w to, że my jesteśmy w stanie zejść raz jeszcze do okolic siedemdziesięciu pięciu procent i na to bym po prostu mm, uważał, bo ta bycza narracja może szybko ludzi wywrócić, biorąc pod uwagę też wskaźniki, które dzisiaj sobie oglądałem. No mamy powody do tego, żeby się zabezpieczać w razie sytuacji, w której rzeczywiście mielibyśmy spadać niżej. Poza tym, jeśli ten indeks zacznie spadać, czyli S P pięćset, no to on będzie ciągnął za sobą również Bitcoina. Zobaczcie, że jest on w kluczowym miejscu nawet z perspektywy daily. E, mamy oczywiście death crossa i to podbicie po death crossie jest raczej normalne. Najciekawsze jest to, bo to nam mówi raczej o byczym sentymencie.
Czyli jeśli przebiliśmy linię trendu w tym miejscu, no i teraz mamy też również możliwość podbicia wyżej, no to by świadczyło o tym, że ok, możemy utrzymać tą tendencję wzrostową, no ale może być tak, że wrócimy potwierdzić tą strefę na linii trendu, co oznaczałoby delikatny odwrót. Dopiero później z tego miejsca ruszyć w górę. Zobaczcie, że tutaj jeszcze mamy przestrzeń do pięć siedem cztery dziewięć na ewentualne wzrosty, manipulacje i impuls spadkowy, więc bardzo ważny tydzień pod kątem tych środowych wydarzeń. Jeśli chodzi o indeks dolara, zobaczcie, wybiliśmy tutaj ten poziom płynności na dziewięćdziesiąt osiem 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 dziewięć i jesteśmy spadkowi. Oczywiście tą strefę utrzymujemy i nam tego nie zabierze. To jest nasza strefa podażowa, wyjście ponad nią będzie mm, dużym zagrożeniem do możliwych spadków. Z perspektywy krótkoterminowej tutaj też rynek mocno czeka na to, co będzie się działo w środę. No i zobaczcie, że tutaj powoli tworzy się taki trend spadkowy. Wyjście z niego oczywiście dałoby możliwość y, wzrostu na dolarze, więc na to też trzeba zwrócić uwagę. Oczywiście jesteśmy teraz w tej perspektywie tutaj krótkoterminowej wzrostowej, bo zobaczcie, że no niejako utrzymujemy ten trend wzrostowy, ale niedużo brakuje do tego, żeby wybić ten trend i chociażby zaliczyć okolice dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem cztery osiem siedem, z których to można byłoby szukać jakiegoś właśnie odreagowania. Wiadomo, że im niżej ten indeks dolara jest i on spada, tym większe prawdopodobieństwo wzrostów na krypto. Zobaczcie, z tej perspektywy taka trochę, nazwijmy to, szersza linia trendu, ona została przebita i przetestowana od góry w tym miejscu, co daje nam prawdopodobieństwo wzrostu, więc widzicie, że trzeba brać pod uwagę kilka różnych scenariuszy, e, i dopasować to do swojego stylu gry. Jeśli chodzi o wolumen na giełdach, no to on delikatnie spada. Zauważcie, że ta predykcja, którą mówiliśmy na market update'ach, czyli, czyli tak naprawdę podaż z poziomu Golden Pocket, bardzo ładnie zareagowała. No mamy impuls spadkowy, no i tutaj zejście może być do dziewięćdziesiąt dwa trzy sześć jeden, a nasz range jest w okolicach dziewięćdziesiąt jeden osiem cztery dwa, więc to wszystko właśnie te okolice tego range'a, ja uważam, że to jest na ten moment najważniejszy range, który musimy sobie mm, narysować. Jeśli go wybijemy, no to wtedy będziemy szukali tych poziomów w okolicy osiemdziesiąt dziewięć, nawet osiemdziesiąt siedem tysięcy. Kiedy porównamy te trzy wykresy, U S D T dominacja, total trójka, no i tutaj dominacja Bitcoina bardzo wysoko. Mieliśmy tego klina, z którego wyszliśmy górą i widzimy, że altcoiny dostają teraz delikatnego strzała, utrzymują tą linię trendu i zobaczcie, był test, od razu impuls spadkowy. Trzymamy się na wsparciu na poziomie siedem dziewięć osiem miliarda kapitalizacji, ale gdybyśmy tutaj zamknęli świecę czterogodzinową poniżej, no to strefa, która może być dla nas kluczowa, no to właśnie tutaj w okolicy H jeden i zero pięć siedemset osiemdziesiąt osiem miliardów kapitalizacji, albo nawet zejście do Golden Pocket. Jeśli ten wykres zacznie spadać, no to altcoiny również będą spadały. I zobaczcie, że tutaj też jest ważna rzecz z lewej strony, przebić ten opór, który rysowaliśmy z H jeden, czyli pięć szesnaście, jesteśmy ponad nim. I gdyby się tak wydarzyło, że my go potwierdzimy to przebicie, no to będziemy mogli szukać oporu dopiero w okolicach pięć trzydzieści sześć, co na ten moment daje nam wzrostu trzy procent na dominacji U S D T, co oznaczałoby kolejne spadki nawet do tych okolic siedemset osiemdziesiąt miliardów kapitalizacji na total trójce, na kapitalizacji altcoinów. Może być jeszcze jedna podbitka na dominacji Bitcoina nawet do poziomów sześćdziesiąt sześć czterdzieści. To by oznaczało jeszcze jeden impuls wzrostowy na Bitcoinie. No i dopiero później, e, kiedy zaczęlibyśmy spadać, no to wtedy rzeczywiście altcoiny mogłyby wejść w taką swoją fazę silniejszych wzrostów. Na ten moment obserwujemy to, co widać. Pepe z naszego, z naszych testowych strategii jest na ten moment w stracie. Za chwilę Wam ją pokażę. Zastanawiam się, czy je zamykać. Na razie czekam na sygnał z tego, co będzie przy wybronie tego point of control w okolicy zero zero siedem dziewięć siedem dziewięć, bo dla mnie ważne jest, żebyśmy utrzymali tą strefę. Jeśli nie utrzymamy, no to wtedy już będę zamykał tą testową pozycję. Tutaj zobaczcie jeszcze Bitcoina długoterminowo. Pamiętajcie o tych strefach, że te osiemdziesiąt osiem wciąż są możliwe, tak samo jak niższe poziomy. W perspektywie weekly tutaj ważna rzecz, niższe szczyty na R S I, wyższe szczyty na cenie, czyli mamy niedźwiedzią dywergencję, no bo zobaczcie, momentum spada, cena wzrasta, więc prawdopodobieństwo spadków, co oznaczałoby, że zobaczcie, jeśli miałoby się to trzeci raz potwierdzić, no to tutaj podejście na R S I do niższego wciąż szczytu mogłoby oznaczać wejście Bitcoina na okolice stu dwudziestu czy stu trzydziestu tysięcy dolarów. A najważniejsza rzecz, na którą należy zwrócić uwagę, to coś, co nie każdy trader rozumie, a mianowicie to, że na daily my mamy wzrosty, ale o tym cały czas wam tłukę do głowy, my mamy spadki na wolumenie. Spadki na wolumenie, no to jest tak, jeśli my idziemy w górę, no ale tak naprawdę nie ma na to paliwa i nie ma żadnego wybicia, no to przecież w końcu musimy dostać jakiś oddech. W końcu ludzie, którzy chcą shortować, będą mieli siłę, żeby to zepchnąć. Skoro nas jest tutaj tylko trzech, ale mimo to na razie jesteśmy w stanie wzrastać, a do góry jest siedmiu chłopa, no to to nie oznacza, że my jesteśmy tak silni, że jesteśmy w stanie ich przepchnąć, tylko oznacza to, że oni nam pozwalają wejść wyżej. No to w pewnym momencie oni się zdenerwują i powiedzą: dobra, zbierajcie sobie więcej e, ekipy, żeby móc w końcu nas pokonać. Dlatego ten wolumen tutaj jest niebezpieczny. Nie wiem, jak, jak głęboko będziemy w stanie zejść, ale trzeba zwracać na to uwagę. Tutaj też widać, zobacz, jeśli zobaczymy sobie na ten prosty wskaźnik zagregowanego wolumenu na spocie, no to nie ma się co czarować, my cały czas spadamy, więc, więc kto ma pchać ten rynek? Pepe jest w stracie, Ether już dawno wyłapaliśmy, on był łapany na market update'cie, ja go cały czas trzymam, uśrednienie tam będzie w okolicy tysiąca siedmiuset czy nawet tysiąca sześciuset dolarów, to na razie niech sobie gra. Bitcoina też otworzyłem z tej, z tego testowego mm, wskaźnika. Zobaczymy, bo tutaj uśrednienie mamy właśnie w okolicy dziewięćdziesiąt dwa siedemset, następny na osiemdziesiąt dziewięć dwieście, więc zobaczymy, jak to będzie grało. Pamiętajcie, że to, co wrzuciłem na Telegramie jako testowe, w ogóle tego nie próbujcie kopiować, bo widzicie, jak wygląda konto. To jest na ten moment kwestia doprecyzowania wszystkich wskaźników. I po obejrzeniu tego materiału powiedz mi, czy na przykład taki materiał na YouTube jako market update wrzucony dzisiaj byłby wystarczający, czy to jest materiał, który ma zbyt dużo chaosu i nic konkretnego nie mówi. Bardzo mi zależy, bo ja zastanawiam się ciągle, w którym miejscu jest ten złoty środek, w którym ty patrzysz na mój market update i mówisz: dobra, wszystko wiem, wystarczy. Dobra, jeśli chodzi o Ethera, tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem, mam drugą strefę uśrednienia po to, żeby utrzymać tą strefę wsparcia z ostatnich szczytów. Zobaczymy, jak najbardziej to jest możliwe, chociaż Ether ładnie tutaj sobie utrzymuje trend wzrostowy, pokazuje pewną siłę chociażby przez te świece wzrostowe, no ale zobaczymy, jak sobie będzie radził, no bo jak Bitcoin spadnie, to nie ma siły, wszystko poleci. Dziękuję, dobrego dnia, pa pa!